Cześć, z tej strony BerserkerL. A to jest już, jeśli dobrze kojarzę, szósty odcinek z Team Fortress Mann vs Machine. Tym razem wcielam się w rolę inżyniera. Tak, inżyniera, który za swoją podstawową broń posiada strzelbę, następnie pistolet, który wykorzystuje do szybciej, można nim szybciej strzelać. Następnie klucz, za pomocą którego może atakować wręcz oraz ustawiać, naprawiać swoje wieżyczki, które teraz wam przedstawię za pomocą tego oto rozkładacza, czy jak to tam nazwać. O, tutaj jest wieżyczka. Możemy ją postawić gdzie tylko nam się chce. Ja ją położę. O kurka, chyba się fala zaczęła. A na szczęście mam tutaj niedaleko ten. Oprócz wieżyczki inżynier może postawić sobie zasobnik, który dodaje mu punkty złomu, za które czy punkty broni albo amunicji, jak to tam nazwać, które pozwalają mu na naprawę lub upgrade'owanie swoich wieżyczek. To jest pierwsza wersja wieżyczki, to jest taki pomniejszy, jakby tam nazwać, karabin, taka strzelba czy coś w tym stylu. Kolejne jej wersje są już nieco bardziej rozwinięte, na przykład o, tutaj jest już druga wersja, która jest wieżyczki, która dostaje dodatkową ilość działek. Natomiast jeżeli uda mi się doprowadzić ją do ostatniej wersji, będzie można zobaczyć, że dostaje jeszcze dodatkowo do dwóch obrotów minigunów otrzymuje jeszcze wyrzutnie rakiet. Ale to chyba na to jeszcze nie czas. Na razie! A. Właśnie przed chwilą można było zobaczyć Sentry Bustera, który wygląda jak wielka chodząca... O, jeszcze udało nam się ukończyć falę. Świetnie. Więc teraz dokupię sobie większą moc, albo kupię jeszcze pomniejszą wieżyczkę, którą mogę akurat w tym trybie dokupić sobie jeszcze. Normalnie w trybie gry oprócz wieżyczki możemy zaledwie kupić sobie zasobnik lub dwa teleporty. Jeden wejściowy, który właśnie tutaj postawiłem, oraz drugi wyjściowy, które są ze sobą połączone. Czyli jeżeli wejdziemy w ten wejściowy, to od razu nas po chwili nas przeteleportuje do miejsca, w którym jest wyjściowy. O, czyli tu będzie przykładowo tutaj. Teraz mogę sobie jeszcze dopóki to jest jeszcze czas wolny, to mogę kupić sobie wieżyczkę, która już od razu będzie na trzecim poziomie oraz zasobnik. I wyjątkowo z powodu, że kupiłem sobie tą specjalny upgrade do tego, do swojej postaci, mogę postawić jeszcze taką pomniejszą wieżyczkę, którą niestety nie mogę upgrade'ować. Ona jest po prostu taka, no, o, w ten sposób tak wygląda. I ją niestety nie mogę upgrade'ować za pomocą klucza niestety. Ją mogę jedynie tam naprawić. Ale tak to tylko jest postawiona i jest używana do walki z przeciwnikami. Teraz skoro mam postawionego tutaj właśnie ten zasobnik i wieżyczkę, to mogę jednocześnie naprawiać wieżyczkę i dodawać jej amunicję. <clears throat> Bo oczywiście może też się tak zdarzyć, że właśnie amunicja może się skończyć do wieżyczki. No i wtedy jest po prostu problem, bo przeciwnicy będą koło nas przechodzić i mogli ją rozwalić bez problemu, a ona nie będzie mogła się bronić. Ok, teraz zaczynamy drugą rundę. I teraz kto niesie... O, dużo mamy do czynienia tutaj z fire'ami i heavy'mi. Czuję się, jakbym grał we Quake'a bardziej niż we Team Fortress. No ale... Czy w Unrealu takie były te napisy? No, mało, tak jak widzicie, moja duża wieżyczka strzela z wysoka, a natomiast mała strzela z boku przeciwników. Co dzięki temu pozwala na to, że odwracam ich uwagę od siebie. Ale niestety, a jednak mi się udało. Więc teraz mogę wrócić sobie do mojej bazy. Nie wiem, czy tym... Nie, muszę iść pieszo. Bo niestety... O nie, rozwalili mi małą wieżyczkę. O. Dobrze, to teraz mogę iść sobie upgrade'ować.
No i teraz zaczęliśmy falę numer 3, w której mamy do czynienia z, tak jak w poprzednich odcinkach, z tym, nie wiem jak to nazwać, transportowcem, pojazdem opancerzonym, czy jak to tam nazwać, który jest, no jak to się nazywa, dużym problemem, bo ma ogromną ilość życia. Na szczęście dzięki mojej wieżyczce to mogę przynajmniej odciągnąć od moich towarzyszy przeciwników. Ale niestety moja mała wieżyczka już za chwilę straci amunicję, więc będę musiał ją... O nie! Haha! Nie! Moje małe sentry! Przeklęty scout! Rozwalił moją wieżyczkę. Miejmy nadzieję, że zanim... Nie! Szybciej! Ha! Trochę niespodziewane, ale dobra. No i zaczynamy falę numer 4. Teraz będziemy mieli ciężkie spotkanie pewnie z ciężkimi heavy tymi demomanami. No i są jeszcze żołnierze do zestawu, którzy używają tylko wyrzutni rakiet. A, muszę szybko naprawić. Dalej, naprawiaj, naprawiaj. Jak się uda, będę musiał kupić upgrade'a ze szybszym naprawianiem. Jeśli taki jest w ogóle. No i wspominając jeszcze dodatkowo, to oprócz maszyny do stawiania broni, tych wieżyczek, to mamy jeszcze, możemy wykorzystać panel do niszczenia ich. Nie, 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 błagam, nie. Bujaj się. Bujaj się, bujaj się, bujaj się. Niech mi ktoś pomoże. Rozwal go. Wybuchło. Jeszcze jeden.
That there wasn't getting any lighter.
Będę musiał postawić to jakoś gdzieś tu. Żeby... Nie! Nie! Przeteleportowało mnie! Nie! Ło, wysadziło mnie. Sentry, broń! Wszyscy nie żyją. Ech. Fala czwarta nieudana. First Blood. Powtóreczka. Z czwartej rundy jedziemy. O nie! Snajperzy! Muszę jakoś się ukryć przed nimi. Headshot. A wieżyczka jest prawie że zniszczona. O nie, przeklęty. Cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się. Wieżyczka! Nie! Ale przynajmniej moja wieżyczka załatwiła dwóch snajperów. No, to już jest coś. I... Ludzie, tempo, ludzie, tempo, tempo! Nie! Znowu! Trzecia i ostatnia próba. Musi się udać. Bo jak nie, to już możemy się pożegnać.
Nie, moja wieża! Za mało złomu. Świetnie. Za mało złomu. Świetnie, ustawiłem nie w tej stronie, co trzeba. Nie! Dwie, jedna. Jest! Fala udana. Aż się nie spodziewałem. Uwaga, piąta fala. Jeszcze jedna i uda nam się wygrać. Nie! Nie! Demoman mnie rozwalił.
Dalej, maluchy, dacie radę. Jest! Ostatnia runda. Miejmy nadzieję, że się uda. Nie, moja mała wieżyczka. Ty przeklęty kupo złomu. Haha.
Packing up. Moving out. Go on, hit.
Naprzód, naprzód. Jest! Fala udana! Fala szósta ukończona. Więc to był szósty odcinek z Team Fortress 2 trybu Mann vs Machine. Grałem jako inżynier, który, tak jak widać, był bardzo zdolną postacią, bo udało mu się przeżyć do samego końca, mimo wielokrotnych przegranych. Więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku z Team Fortress 2. Do zobaczenia, cześć!